Cześć, nazywam się Daria Szarejkowo-Robi i jestem architektką krajobrazu. Zapraszam na kolejny odcinek Dzikich Porad Darii. Tym razem kolejny ogród społecznościowy Warszawy, niezwykły, przy pięknym miejscu, jakim jest Centrum Aktywności Międzypokoleniowej. Cześć, dzisiaj kolejny filmik związany z ogrodami społecznościowymi. Jestem w niesamowitym i pięknym miejscu, jakim jest Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie. Więc co, idziemy. W tym momencie tutaj nie za dużo się dzieje, ponieważ mamy pandemię, ale do ogrodu wejdziemy. Też parę słów opowie nam jedna z pracowniczek.
Cześć, jestem Monika, jestem specjalistą pracy socjalnej w Centrum Aktywności Międzypokoleniowej. Do moich zadań należy kontakt z bywalcami, którzy nas odwiedzają, głównie z seniorami, a przychodzi ich mniej więcej około 120 osób dziennie. Teraz jest to wszystko zawieszone ze względu na czas pandemii. Jedną z aktywności jest działalność w naszym ogrodzie społecznościowym, który mamy tutaj. W lutym posadziliśmy rośliny, które nam pięknie rozkwitły na wiosnę i lato. Teraz jest jesień, więc wygląda jak wygląda. Natomiast w okresie takiego wzrostu tych roślin, tutaj mamy tą część też, nasi bywalcy uczestniczyli w ich pielęgnacji, w zrywaniu ziół, w suszeniu ziół.
Widzę, że tutaj te grządki, które są przygotowane, no to nie jest jakaś prowizorka. Wygląda to dosyć profesjonalnie. Kto wykonywał? Czy tutaj też była to praca jakaś z seniorami, czy na przykład było to komuś zlecone, przez kogoś też zaprojektowane? Jak to wyglądało?
Sam projekt tych donic został zaprojektowany. Jak tutaj się spojrzysz, na przykład są te donice na podwyższeniach.
Mhm.
Więc to jakby wynikało z potrzeb osób, które mogą mieć już trudność ze schylaniem się. Tak?
No tak, bo one są tak na wysokości gdzieś mniej więcej bioder, więc wygodnie można pracować.
Dokładnie. Oczywiście. I na przykład tutaj mamy nasze tabliczki, żeby była jasność, jakie to są rośliny. Więc każdy, kto ma chęć, Może do nas podejść i na przykład zerwać sobie taką miętę do wody, do herbaty. Tutaj mamy jeszcze szałwię. Pięknie pachnie, to jest ananasowa. A tu mamy część taką warzywną.
Seler widać, że był skubany.
Seler był skubany, tymianek też. Jakby też zauważyłam, że seniorzy chętnie tutaj przychodzą i biorą sobie warzywa na wynos.
Nawierzchnia w tym ogrodzie jest częściowo żwirowa, wysypana takim drobnym kruszywem, po to, aby woda mogła przenikać głębiej do gleby. Dla ułatwienia poruszania się mamy w tym kilka płyt betonowych. Same grządki są zrobione z porządnego, grubego drewna, które jest zaimpregnowane. Jak widzimy, nawet deszcz nie jest mu groźny. Mamy przeróżne rośliny.
Mamy przeróżne rośliny. Możemy jeszcze podejść sobie tutaj do tej części, ponieważ no, idea ogrodu społecznościowego polega na tym, że jest dostępna też dla mieszkańców tu okolicznych. W związku z tym zbieramy takie doniczki, takie jak te, do rozsad.
Mhm.
I będziemy się tym zajmować, żeby tak jakby też mieszkańcy i nasi bywalcy mogli z tych roślin korzystać, tak? I posadzić je sobie na balkonie albo w jakimś ogródku przy bloku. Ostatnio też mieliśmy takie spotkanie, które jakby zapoczątkowało taką grupę osób do opieki nad ogrodem. I też przyszli tutaj mieszkańcy i zadeklarowali jakby chęć działań, tak? Bo chodzi o to, czasami trzeba, wiadomo, trochę wypielić. To nie było takie, że miały być spotkania cykliczne. Ze względu na warunki od nas niezależne, na razie to będzie troszkę zawieszone.
Często w ogrodach społecznościowych, przynajmniej w Polsce, jest tak, że nie jesteśmy jeszcze przyzwyczajeni do tego, że robimy coś, co niekoniecznie jest nasze na własność. Zdarzają się sytuacje, że ktoś ma taką chęć zagarnięcia dla siebie kawałka przestrzeni, może konkretną skrzynkę, pół skrzynki, inspekt konkretny.
Przyznam się szczerze, że zauważyłam taką pewną tendencję u osób, które przychodzą do centrum, które wcześniej było ośrodkiem Nowolipie od 20 lat i faktycznie mają taką potrzebę
Posiadania kawałka tej ziemi na własność.
Tak.
Mhm.
Ale myślę sobie, że to jest wszystko do przepracowania, bo jakby też te spotkania nasze z okolicznymi mieszkańcami pokazują, że jest możliwa współpraca i czerpanie od siebie nawzajem jakichś doświadczeń, tak? Więc to jest kwestia paru spotkań i myślę, że będzie dobrze.
Rzeźba.
Ta rzeźba, instalacja.
Instalacja.
No i właśnie, pytanie do ciebie, jak myślisz, co to jest?
Wirus. <laughs>
Bardzo dobrze. Jest to Korona Strach, zaprojektowany przez naszą koleżankę z pracy Magdę. No i ona sobie tutaj stoi w tej zieleni. Też ma nam pokazać, że chyba już musimy się przyzwyczaić do życia z tym wirusem.
Że jest już w naszej przestrzeni, nawet w ogrodzie. <laughs>
Nawet jest w ogrodzie, więc można przyjść i mu nawtykać, jak ktoś ma taką potrzebę. <laughs>
Tablice, które profesjonalnie tutaj nazywają rzeczy po imieniu, jak allelopatia. I to, jak się wspomagają rośliny, tutaj jest praktykowane.
Tak.
O, ładnie. Tablice są przepięknie minimalistyczne i przepięknie wykonane. Z tyłu za nimi mamy na przykład domki dla owadów. Jak widać puste, w tym roku murarki się nie zadomowiły, może w następnym. Jeszcze go nie ma, ale Monika wskazuje mi miejsce w dalszej części ogrodu, w którym obiecuje, że stanie kompostownik. To jeszcze mam pytanie <clears throat> o ten bałagan. To znaczy, czy to, że liście są niewybierane, jest to oznaka lenistwa, czy celowy zamiar wzbogacenia gleby?
Tak. Oczywiście celowy zamiar wzbogacenia gleby i ochrona przed mrozem.
Świetnie, no właśnie.
<laughs> Odwiedzają nas też jeże, na przykład tutaj. Pojawiają się. Mamy też koty wolnożyjące, też nas odwiedzają. No i generalnie no, można tutaj nawet przyjść sobie z psem też, nie ma z tym kłopotu, wejść do środka ze zwierzakiem.
Tam widzę jeszcze chyba jakieś rzeźby, czy jakieś kamienie, coś tam się...
Tam powstaną takie właśnie rzeźby w formie jeży.
Zioła w grządkach, ale nie tylko. Tutaj widać, że kolejne skrawki ziemi i trawnika są zagarniane pod uprawy. Tutaj również lawenda, mięta, mnóstwo ziół. Zrobiło się zimno, więc porozmawiamy jeszcze troszeczkę w środku Centrum Aktywności Międzypokoleniowej o tym miejscu oraz jak, dlaczego, z jakiej inicjatywy powstał ogród.
Więc z taką inicjatywą wyszła nasza pani dyrektor i wydaje się, że głównie chodziło o tą funkcję integracyjną, ponieważ jest to miejsce międzypokoleniowe, a ogród i natura sprawiają, że wszyscy wobec niej są równi, więc tu nie ma znaczenia, czy ktoś ma lat 70 czy 5. Tworzenie tego ogrodu i działalność w nim to też jest jakby jeden z naszych celów.
Centrum Aktywności Międzypokoleniowej. Moim zadaniem jest rozpoznawanie potrzeb osób, które tutaj korzystają z naszej działalności. Więc jakby duża część osób też zgłasza mi, że potrzebuje takiego kontaktu z naturą, ponieważ to wpływa na nich relaksująco, sprawia, że mają ten wolny czas zagospodarowany, więc to też wynika z potrzeb osób, które nas odwiedzają. Jest to część wspólna, więc każdy ma możliwość, żeby się wypowiedzieć, zgłosić swój pomysł. Jest jakby jedna koleżanka, która zajmuje się od tej strony takiej formalnej, powiedzmy. Natomiast też u nas z inicjatywy seniorów powstało koło botaniczne, więc tam są sympatycy ogrodu, zieleni i oni też jakby mają duży wkład w to, jak ogród wygląda. Centrum Aktywności Międzypokoleniowej jest otwarte dla wszystkich warszawiaków i warszawianek, bez względu na wiek, płeć, pochodzenie, dosłownie dla wszystkich. Przed wzrostem zachorowań mieliśmy bardzo bogatą ofertę, ponieważ można było korzystać z na przykład zajęć samoobrony, gimnastyki, tai chi, brać udział w wieczorkach tanecznych, brać udział w różnych kołach zainteresowań, koło geograficzne, botaniczne, plastyczne. Dodatkowo nauka języków. Prowadziliśmy naukę języka angielskiego, niemieckiego i na przykład arabskiego. Więc i wszystkie te zajęcia są bezpłatne. Natomiast też jest część usług skierowana już tylko dla osób powyżej 60 roku życia i są to posiłki, możliwość skorzystania z usług fryzjerskich i pralniczych. Dodatkowo wspieramy i staramy się motywować do działań takich wolontariackich i chodzi nam tu o aktywizowanie seniorów, którzy jakby wykorzystując swoje doświadczenie i taki potencjał związany z czasem, mogą się udzielać jako wolontariusze i wspierać inne osoby.
Jeśli chodzi o tą kwestię związaną z pandemią, czy tutaj też centrum w jakiś sposób wspierało seniorów w tym czasie, kiedy raczej nie wychodziło się z domu, o robienie zakupów, czy tutaj jakby w takie sprawy już centrum nie wnika?
W mojej ocenie stanęliśmy na wysokości zadania, ponieważ w momencie tej takiej izolacji społecznej od poniedziałku do piątku rozwoziliśmy około 180 posiłków dziennie i robili to wolontariusze. Zgłaszały się do nas osoby, które jakby wyraziły chęć pomocy. Te posiłki były rozwożone. Poza tym mamy też taką możliwość zapewnienia wsparcia telefonicznego, bo jest osoba, która jakby ma przygotowanie psychologiczne, Rusza teraz niedługo życzliwy telefon, czyli seniorzy, wolontariusze mogą dzwonić do innych seniorów, bo jednak dla osób samotnych ta izolacja społeczna ma skutki tak naprawdę ogromne.
Czy seniorzy nadal mogą jakoś uczestniczyć w życiu centrum, czy są dla nich na przykład organizowane jakieś warsztaty online?
Jak najbardziej. Taką ofertę też mamy. Głównie to o tych wydarzeniach online można dowiedzieć się na naszym Facebooku. No i zachęcamy, żeby wchodzić na naszą stronę. Obecnie można ćwiczyć z naszą panią rehabilitantką. Można też dowiedzieć się, poczytać o poradach dietetycznych, o tym, jak na przykład przygotowywać posiłki, kiedy dochodzą nam różne schorzenia związane też z wiekiem.
Ale mówimy też o seniorach. To pierwsze, co się nam załącza, czy oni obsługują komputer, czy oni korzystają z internetu, czy oni wchodzą na tego Facebooka, jak to jest?
Staraliśmy się też seniorów naszych przygotować do tego, że w momencie izolacji, żeby mieli jakby możliwość korzystania z komputera. Więc przez ostatnie 2 miesiące zorganizowaliśmy tu na miejscu takie warsztaty i konsultacje związane z komunikacją cyfrową. Więc każdy zainteresowany mógł przyjść, spędzić około godziny z profesjonalistą, żeby dowiedzieć się, jak obsłużyć Facebooka, Messengera, Snapchata, różne takie rzeczy, które pomagają nam się komunikować. Zainteresowanie było bardzo duże i ja wiem, że osoby zdobyły taką wiedzę.
I jakby jest też odzew, widać, że korzystają, że są aktywni online.
I jest taka grupa.
Dziękuję Ci bardzo za to, że mi opowiedziałaś troszeczkę o ogródku. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.
To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Centrum Aktywności Międzypokoleniowej przy ulicy Nowolipie 25B to miejsce na mapie Warszawy warte do odwiedzenia ze względu zarówno na ogród społecznościowy, jak i na to, co się tutaj dzieje.